To jest tutorial, jak nagrywać ekran na YouTube. Obojętnie czy na shortcie, czy na filmie. Tutaj można sobie zrobić obojętnie kiedy chcesz, jak jesteś youtuberem. To możesz tu schodzić tutaj i tutaj jest rejestr ekranu. Tutaj może, musisz kliknąć i wtedy wyświetlą ci się takie ustawienia i musisz mikrofon i kamerkę akurat ustawić i to wszystko na ten odcinek. Subskrybuj dla więcej, na więcej takich trików. Albo, albo nie wiem. To wszystko na ten odcinek. Na razie.